Jaka jest cena tych prezentów na nowy rok w Robloxie, w Pet Simulator Z? Zaraz się dowiemy, w jakiej cenie oscylują. Jak myślicie, ile gemów to jest warte? New Year's Gift. RFG tutaj nagrał odcinek i zobaczymy. Jestem ciekaw, co mu ludzie tutaj zaproponują za tę ilość taką znaczną właśnie tych prezentów. Okej. I zobaczmy, on tutaj na stanowisko da i za ile cena? <coughs> Jestem ciekaw, czy ktoś kupi. 20, <laughs> o mój Boże, 20 bilionów? Nie jestem pewien, słuchajcie, że ktoś kupi mu za tyle. To chyba jest, wydaje mi się, zbyt wysoka cena. 20 bilionów. No tyle petów mu dają. Kurde, tutaj KT, a tu ktoś się lansuje, tu jakieś ekskluzywy. Czekajcie, co on mu tu daje? Dużo ekskluzywów tak naprawdę. Zobaczmy, co Lemon tutaj zaproponuje. <clears throat> Oczywiście większość graczy to pewnie będzie 15 bilionów, zniżył to. No ale nie, serio? Ktoś to kupił? Serio? To jest warte 15 bilionów? Serio? Nie jest to chyba taka, nie wiem, jak myślicie? Ja już dawno nie wiem, wypadłem z obiegu, szczerze, przez to, że byłem chory i tyle nie grałem. Ciekawe, jak myślicie?